W tym filmie przedstawię Wam 10 ciekawostek na temat ChatGPT, które ukażą jego różnorodne zastosowania, technologiczny rozwój i potencjał, a także wyzwania, które wiążą się z jego użyciem. Zapraszam. Pierwsze. ChatGPT to model generatywny oparty na sieciach neuronowych, który został opracowany przez OpenAI. Jest częścią rodziny modeli GPT, które są znane z umiejętności generowania tekstu na podstawie analizy ogromnych ilości danych. Przykładowo, ChatGPT może być używany do generowania opisów obrazków. Na przykład po podaniu obrazka psa jako dane wejściowe, ChatGPT może wygenerować opis taki jak: to jest zdjęcie małego szczenięcego psa bawiącego się w parku. Drugie. ChatGPT może być używany w różnych kontekstach, takich jak obsługa klienta, tworzenie treści, generowanie kodu, tłumaczenie języków i wiele innych. Jego elastyczność i zdolność do adaptacji czynią go wszechstronnym narzędziem do automatyzacji różnych zadań. Przykładowo, w obszarze obsługi klienta ChatGPT może być wykorzystywany do automatycznego udzielania odpowiedzi na często zadawane pytania. Jeśli ktoś zada pytanie dotyczące polityki zwrotów w sklepie internetowym, ChatGPT może generować odpowiedź, która zawiera szczegóły dotyczące procedur zwrotu. Trzecie. Jednym z najważniejszych elementów ChatGPT jest jego zdolność do generowania odpowiedzi na pytania. Model może odpowiadać na pytania w oparciu o swoją wiedzę zgromadzoną podczas procesu uczenia. Jednak istnieje pewne ryzyko, że ChatGPT może generować fałszywe informacje lub nieprecyzyjne odpowiedzi. Dlatego zawsze ważne jest weryfikowanie danych z różnych źródeł. Przykładowo, gdy użytkownik zada pytanie, jaki jest najwyższy szczyt w Himalajach, ChatGPT może odpowiedzieć, że najwyższym szczytem w Himalajach jest Mount Everest o wysokości 8,8 km. Jednak konieczne jest jego potwierdzenie, ponieważ ChatGPT może nie zawsze generować poprawne odpowiedzi. Czwarte. ChatGPT jest zależny od jakości i różnorodności danych treningowych. Im więcej różnorodnych danych zostanie użytych do szkolenia modelu, tym lepiej może on rozumieć różne tematy i konteksty. Jednak model może również odzwierciedlać jakiekolwiek uprzedzenia, które były obecne w danych uczących.
Przykładowo, jeśli model ChatGPT jest trenowany na tekstach z dominującymi treściami sportowymi, może wykazać lepsze zrozumienie i generowanie odpowiedzi na pytania związane ze sportem. Jednak może mieć trudność w generowaniu odpowiedzi na pytania z innych dziedzin, takich jak medycyna lub sztuka. Dlatego ważne jest, aby trening modelu uwzględniał różnorodność tematyczną. Piąte. Przez długi czas dostępność modeli językowych opartych na sieciach neuronowych, takich jak ChatGPT, była ograniczona ze względu na potrzebę dużej mocy obliczeniowej i zasobów sprzętowych. Jednak rozwój technologii i dostęp do chmur obliczeniowych sprawiły, że modele stały się bardziej dostępne dla szerokiej publiczności. Przykładowo, platformy takie jak OpenAI udostępniają interfejsy programistyczne, które umożliwiają programistom wykorzystanie mocy obliczeniowej modelu ChatGPT bez konieczności posiadania dużych zasobów sprzętowych. Dzięki temu więcej osób może tworzyć aplikacje i usługi oparte na ChatGPT. Szóste. Istnieje wiele platform i narzędzi, które umożliwiają dostęp do ChatGPT i integrację go z różnymi aplikacjami i usługami. Przykłady to interfejs API, wtyczki do przeglądarek internetowych i aplikacje mobilne. Umożliwiają one twórcom i programistom wykorzystanie możliwości ChatGPT w swoich projektach. Przykładowo, twórca strony internetowej może zintegrować ChatGPT za pomocą interfejsu API, umożliwiając odwiedzającym zadawanie pytań i otrzymywanie odpowiedzi w czasie rzeczywistym bezpośrednio na stronie. Siódme. Pomimo swojej imponującej zdolności do generowania tekstu, ChatGPT ma swoje ograniczenia. Często generuje długie odpowiedzi, które mogą być nieprecyzyjne lub niezwiązane z pytaniem. Ponadto model może mieć trudności z rozróżnieniem prawdziwych informacji od fikcji. Przykładowo, gdy użytkownik zada pytanie, jaki jest średni wiek człowieka, ChatGPT może odpowiedzieć, że średni wiek człowieka wynosi 50 lat. Jednak ta odpowiedź jest nieprecyzyjna i nieodpowiednia, ponieważ rzeczywisty średni wiek człowieka zależy od wielu czynników, w tym płci, i różni się w zależności od regionu. Ósme. ChatGPT jest stale doskonalony i ulepszany. OpenAI prowadzi badania i rozwój w celu poprawy jakości generowanych odpowiedzi, eliminacji uprzedzeń i zwiększania zrozumienia modelu. Wersje ChatGPT są regularnie aktualizowane, co pozwala na ciągły postęp w funkcjonowaniu modelu.
Przykładowo, OpenAI regularnie organizuje konkursy i wyzwania, w których zachęca społeczność do testowania i dostarczania informacji zwrotnych dotyczących ChatGPT. Dzięki temu można identyfikować słabe punkty modelu i pracować nad ich poprawą. Dziewiąty. ChatGPT może być używany jako narzędzie do eksploracji, kreatywności i generowania treści artystycznych. Twórcy mogą wykorzystać ChatGPT do generowania wierszy, opowiadań, muzyki i innych form twórczych. Może to być inspirujące, pomocne narzędzie dla osób szukających pomysłów lub chcących rozwinąć swoją kreatywność. Przykładowo, po wprowadzeniu pierwszego wersu wiersza, ChatGPT może generować kolejne wersy, tworząc pełną kompozycję poetycką. Twórcy mogą wykorzystać te generowane wersy jako punkt wyjścia do dalszego rozwoju swojej twórczości. Dziesiąte. ChatGPT i inne modele językowe mają potencjał do zmiany sposobu, w jaki ludzie się komunikują. Może to prowadzić do nowych form interakcji, takich jak czaty z chatbotami, asystenci wirtualni czy narzędzie do generowania treści. Jednak należy równocześnie uwzględnić zagadnienia związane z etyką, odpowiedzialnością i bezpieczeństwem danych. Przykładowo, aplikacje mobilne mogą wykorzystywać ChatGPT do tworzenia interaktywnych systemów wirtualnych, którzy pomagają użytkownikom w codziennych zadaniach, takich jak planowanie harmonogramu czy udzielanie porad. Dzięki temu komunikacja z urządzeniami może stać się bardziej naturalna i intuicyjna. Jeżeli film i takie poradniki Wam się podobają lub lubicie poczucie humoru, to zapraszam do subskrypcji.